Witajcie, tutaj CzarnyBobek, a to jest kolejny odcinek po długiej przerwie Let's Play Prototype. Postanowiłem jednak skończyć serię, gdyż no gdy się coś zaczyna, to prawda, trzeba to skończyć, a ja miałem przerwę niestety, brak weny, różne sprawy osobiste, itp. Itd. I w ogóle. Ostatni zapis mamy z 21 stycznia 2013 roku, czyli od tamtego czasu pozwoliłem sobie kalkulatorem policzyć. Minęło dokładnie 675 dni, czyli to jest 96 tygodni albo 22 miesiące. W tym było 467 dni pracujących, 208 dni wolnych, 96 sobót, 96 niedziel i 16 świąt od poniedziałku do piątku. Także no troszkę czasu minęło. Kurczę, rok, 10 miesięcy i 6 dni dokładnie. A dziś mamy 27 listopad, słoneczko na polu świeci, zero śniegu. Jeszcze bym śmiem stwierdzić, że jest nawet zimno, że jest nawet ciepło, sorry. Dobra, lecimy sobie dalej. To co, wczytujemy i lecimy. Podejrzewam, że będę strasznie lamił, bo to jest jednak, no nie oszukujmy się, prawie 2 lata. No nie wiem, 2 lata nie. Nie no, rok i 10 miesięcy, brakuje 2 miesiące do 2 lat prawie. A mogłem sobie zrobić przerwę po 2 latach przyjść, ale w tym roku już pewnie nie skończę tej serii, bo mało czasu zostało, a... O Jezu, jak tutaj się chodziło. A co? Mapa jakaś, mapa. My jesteśmy gdzie? My jesteśmy tutaj. Trzeba się nawrócić. W tą stronę? No powiedzmy, że w tą. Jej, pamiętam jak się lata. Dobra, idziemy sobie najpierw coś zjeść.
Nie! Co ty robisz? Nie, idź! Idź, weź wyjdź! Weź wyjdź stąd w ogóle. A. Którym się włączał naszą moce, help! Cholera jasna. E? Nie E. T? E. Dobra. Jesteśmy Zajna żołnierzem, a gdzie tutaj nasza ofiara, która... No chodził tutaj z głową ktoś przed chwilą, widzieliście przecież sami na mapie. Jakie to jest gówno, żal. No tutaj nic nie ma. Coś było, ale coś się zbyło, także... W którą stronę my cholera w ogóle lecimy? Lecimy sobie... W tą mamy lecieć. Nie, tylko nie do tego, nie do policji, nie, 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 nie. No szlak by to trafił. Dobra, jesteśmy w zainfekowanym, że tak powiem, miejscu. Pasowałoby coś zjeść teraz. Tak, nie ma jak to bijcie mnie, tak, przecież ja. Jak to się biło, jak to się biło?
Konsumujemy, tak, am niom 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 niom. Dobra, nie będziemy dłużej pewnie tutaj czekać, tylko co? Tylko lecimy do misji. Policji tutaj nie widzę, więc zjemy sobie jeszcze paru ludzi. Śniadanie musi być obfite przecież. Bo jak Polak głodny, to Polak zły. Nie wiem, mam delikatne wrażenie, że mi tnie grę. Ale to chyba takie delikatne. Ja pierdzielę, ogarnij się. Tak, wchodzimy do misji. O Boże, co to będzie za lamienie, Matko Boska.
Smart. When they hit it with blood toxin, it went underground. It's been mashing darkness machine in the city. You need to make sure the blood tox pumper vehicle gets to Times Square. Then when the supplies of blood tox arrive, pump the stuff underground. Drive it out into the light. Without your help, that machine won't get within a mile of Times Square.
Tak, coś tutaj mamy zrobić. Wczytywanie.
Pump enough of that toxin into the ground and you might be able to flush out the infection right into the street and fight.
Hem. Co my tutaj mamy zrobić? Czy my mamy przemianę w żołnierza? Tak, mamy przemianę w żołnierza. O fuck, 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 fuck. Ha, to chyba nie zdało egzaminu.
Where is he? Find him!
Winder, move your dead ass. Morrissey, you're on point.
Ja muszę go skonsumować, mi się wydaje.
No, we don't see him, Command. We'll advise.
To jest to. Tu mamy chyba zainfekowany. To to? Nie, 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 nie! Cholera jasna. Ja przez to gówno nic nie widzę, no.
Red Crown, we're a minute too late.
Jakoś tutaj muszę sobie zaskoczyć, tak żeby mnie nikt nie widział. Ale tego się nie da tak zrobić. Jest, możemy lecieć do helikoptera chyba. Kurde, nie lubię takich misji, no. Dawno w to nie grałem i jestem strasznie zdenerwowany.
Okay, people, get your shit together and move out. Let's get this thing to Times Square now!
Aha, my mamy teraz bronić jakiegoś konwoju. No to co, lecim na Szczecin. Powiem wam, że lubię misje typu właśnie jeżdżenie i zabijanie. Ja nie lubię typu, wiecie, wejść, rozpieprzyć i uciekać.
No jedziemy, jedziemy, panowie, kurde. Za chwilę coś wyjdzie i będziemy w dupie. Dobrze, ale skoro my mamy to teraz konwojować, czyli coś ma wyjechać, tak?
What the hell was that? Confirming contact with cover. Formation, suppress all hostiles. Clear path. Hostiles, going hot.
Tam coś jest z tyłu? Nie, z tyłu nie ma nic.
Let's go, people.
No gdzie jest tam to gówno? Ja pierdzielę. Dobra, jedziemy. Jedziemy, bo nam zaraz uciekną i będziemy w dupie. No jedź, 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 zasrańcu. A, charge! Charge, motherfuckers! Dobra, lecimy dalej. Bo coś nam konwój ucieka, cholera. Tak delikatnie.
We're rolling over them. Remember, proximity is priority.
A, mamy dwójkę widzę. No co, lecimy z... Nie, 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 nie! Kurde, przejechałbym tego. Przejechałbym delikatnie chyba ten konwój.
Regroup. Move out.
No jadą czy nie jadą? Nie, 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 oni skręcają, fuck. Tak, ślepa uliczka, koniec gry. Ej, gość mnie bierze od tyłu, nie. Lol. To nie było dobre, fajne. I jechać, nie srać się z nimi, no. Tak, a helikoptery sobie stoją i nic nie mówią, nie? Spoko. No weź mi gościu, nie wjeżdżaj pod celownik, bo cię zaraz rozwalę. I się skończy Dzień Dobroci dla Zwierząt. O, dobra, teraz patrzymy, który czołg jest mało zmasakrowany, że tak powiem. Ej, kolego, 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 nie, nie. No patrz jaki idiota, Jezus Maria. Weź gościu, wyjdź. A dobra, idź, niech cię kurwa zjedzą, ja pierdolę. Jeszcze się wjebałem w bramę, spoko, nie? No puśćcie mnie, gównojady zasrane. No i czekam, aż coś wyjdzie.
Jet coming in from the flank. Backtrack any overrun.
Oj, oj, oj.
No gościu, patrz, patrz jak idiota. Wyszedł sobie i czekasz go zabiją. Ja pierdzielę, jaki żal. Jeszcze sobie więcej stań, kurwa, na widoku, niech cię wszyscy widzą przecież. Ja pierdzielę, jaki żal. Sorki. No gdzie jedziecie, cwela? Tak, nie ma jak w dupę mi wjeżdżać, nie? I bić. A ja sobie, że tak powiem, zmienię pojazd. Bo na tamtym tak troszkę jest ubogo z tym, z amunicją. I jedziemy od nowa. Teraz trzeba przegonić tych fiutów. Turbo Dynamo... Nie. Turbo The Moment.
Contact 9 and 3, 9 and 3. Incoming. Weapons free, weapons free. Jackpot critically damaged. Systems compromised.
Nie, nie umieraj.
Dobra, jakoś sobie poradziliśmy. Nie wiem, gdzie jedziemy dalej teraz.
Copy that, Sigma.
Dobra, przejechaliśmy przez jakieś coś i teraz to stoi na środku. I misja się wczytuje. La, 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 la. Dobra, jest jakieś wiercące gówno. Jest, mission complete. Dostaliśmy 15 tysięcy, nie, 150 tysięcy EP, nie wiem, co to jest, cholera. Straty 21,45 biliona, ofiary 4700. W cywilach 400, nie, 7400. Zainfekowana ludność 7700. Dobra. Co tu teraz jest? Znajdźka, wii. Co to jest? Gdy używamy pauzy, możemy zobaczyć mapy i zainfekowane strefy. I strefy niebieskie są policyjne i czerwone zombie. Jest znajdźki, dobra, tyle, tyle. Co teraz? Tak, wiem, tam mamy kolejną misję, ale wydaje mi się, że skończymy ten odcinek i po prostu za chwilę postaram się nagrać kolejny, jeśli taki oto będzie jeszcze dzisiaj powstawał. Ale jeszcze postaram się dzisiaj wrzucić, także może po długiej przerwie mojego lamienia będzie właśnie chwila na posłuchanie mnie, mojego głupiego gadania, cichego dźwięku z gry i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Nie wiem czemu, ale ten gostek się strasznie pomału najada. Muszę wpieprzyć połowę ludności, żeby się najeść porządnie. Tak. Ja tak, czekajcie, jak to było? Tak i tak? Nie, ja nie chciałem tego! Nie, to nie to, fuck.
Kurde no. Escape, upgrade. Nie, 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 nie to. Upgrade. Gdzie to takie było fajne? To takie, wiecie, wystrzeliwanie z siebie. Wystrzeliwanie z siebie tych takich plączy. Plącza, plącza, plącza. O, są plącza. To jest co? Prawy przycisk myszy i E? No zaraz spróbujemy. No nie to, no do cholery jasnej. Nie wiem, czy E i to? O tak, to to. Nie no, ta animka tego jest wyjebana w kosmos. Dobrze, więc ja byłem CzarnyBobek, to był Prototype i dziękuję wszystkim za uwagę i poświęcony mi czas. Jeszcze sobie... No nie, myślę... O dobra. Skokniemy sobie na górę. Rzucimy jakimś alternatolem. I tak oto kończymy. Także ja byłem CzarnyBobek i do zobaczenia wszystkim. Na razie, cześć. A, czekajcie, jeszcze zapiszemy. Fuck. Save, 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 save. Nie możemy teraz zapisać na więcej niż 20 save'ów, czyli polecimy sobie z 2012 roku pierwszą misję. Tutaj jest. Savinguje nam. Tak, jesteśmy zasavingowani. Tu jest pierwszy 27. WTF. Nie. On nam samo zasejwowało szlak. No nic, sejwuje nam na ostatnim tym. Okej, także na razie i siemka.